Dobry wieczór.
Dzień dobry. Patałachu, którędy ty jedziesz, no?
Ej, przestań.
No co przestań, nie?
No przestań, przejedziemy prosto.
Prowadzi, nie? Którędy jedziesz? Ej.
Nie jestem prowadzić.
Mnie to obchodzi, nie? Ty, durniu, masz jechać tak, jakby to powinno być, nie?
Ej.
Gdzie ty jedziesz?
Droga.
Pier... Patałachu, nie?
Jedź, jedź prosto, prosto.
A ty nie dostaniesz ani grosza, nie?
Cicho bądź.
Pojechałeś za darmo teraz, nie?
Cicho bądź.
Coś cicho bądź. Ty się zamknij, jeszcze ty wreszcie dostaniesz. Bronisz go, durniu? Pier... Jeszcze ty go bronisz?
Chcę dojechać już do domu.
No. Nie dostaniesz ani grosza.
W prawo, w prawo, w prawo.
Wypier... Co jeszcze go bronisz?
Nie, tutaj
No, no ty pier... się. Jeszcze go bronisz, durnia.
Ej, co ty robisz?
Jedź pod, pod ten.
Przepraszam pana.
У меня камера стоит.
A gdzie jesteś Ukraińcem? Jesteś Ukraińcem, pier...
Ej, bo...
Wyzwać?
Przestań, bo policję weźmie. Będziesz miał problemy. Masz pro... Chcesz mieć problemy?
Im nie podobało, co jakby nie, nie jestem Polakiem, nie, czy jakiś akcent mam.
Inny?
Tak, złe wyzwania, jakieś no, narodowości czy coś, to znowu na tych Ukraińców, chociaż im nie, im nie pochodzę. Groźby z nożem coś, pobicie, przerezanie gardła.
Pier... Ukrainiec. Durnie. Poderżę mu gardło, nóż wezmę i wezmę i wytłucę mu.
Cicho bądź, dobrze? Zamknij się.
Na środkach drogi kiedyś pierwszy raz mnie coś tam przyleciało rękę i ja już zachciał tego, tych pasażerów wysadzić na miejscu, bez opłaty, bez niczego, to żeby nie było problemów.
Czuł się pan zagrożony, w niebezpieczeństwie?
No, na w końcu nie taki niezabezpieczony był, co zagrożony. Ja nie staram się nie wyzywać, żeby jakąś agresję do jego, żeby dojechał do końca i wysiadł dobrze i to skończyło się.
Późna wrześniowa noc. Para wraca z zakrapianej imprezy na peryferiach Krakowa. Po kilku minutach jazdy klient rzuca się z pięściami na kierowcę taksówki. Efekt to podbite oko i kilka ukruszonych zębów. Po dotarciu do celu podróży kierowca wzywa policję. Według jego relacji funkcjonariusze sporządzają notatkę, ale nie zatrzymują sprawcy, gdyż, jak tłumaczą, nie chcą budzić przypadkowych osób z okolicy.
Na tą ulicę tutaj był zamówiony kurs, tak?
No, согласно апликации lub screenu, co mnie zostało, to tak.
To tak, ale nie wysiedli tutaj.
Ale my tu nie wysiadali.
Tylko dalej gdzieś jechaliście, tak?
Tak, bo aplikacja nawet Google Maps prowadził na inną ulicę.
To było tutaj?
No, tak było te, te, te skrzyżowanie gdzieś tutaj.
Dalej. Gdzie pan stanął? Aha, tutaj pan stał, tak?
Tutaj na miejscu stał na skrzyżowaniu, pani dała, dawała mnie pieniędzy i pan potem zaatakował mnie.
Aha.
Zabierasz pracę naszym rodakom. Jesteś pier... śmieciem.
Proszę bardzo, pracuj, pracujcie,
Śmieciem,
Pracuję pan.
pracujcie.
śmieciem jesteś i ci, wiesz, poderżnę gardło za chwilę. Wezmę nóż i wyp... w ten gardło. Bo jesteś
Ej! Wysiadaj, nie denerwuj mnie nawet.
Ja pierdzielę.
Ja przepraszam pana.
Ja... А, я полицию вызову.
mendo.
Jak agresywny pasażer tłumaczy swoje zachowanie? Mieszkańcom okolicy, w której wysiadł z taksówki, pokazujemy zdjęcie z wnętrza samochodu.
Szukamy takiego człowieka, e, krótko obcięty, gdzieś koło czterdziestu lat. Gdzieś ma tutaj mieszkać w okolicy, to chyba jego żona, blondynka.
Na pewno nie.
Tutaj podobno mieszka. Mieszka w tym domu.
Dzień dobry. Szukamy tego człowieka. To bardzo krótkie włosy, taki dość postawny.
Mocno zbudowany?
Mocno dość.
Być może, że pan Krzysztof.
A w którym z stron on mieszka?
No tutaj ta biała flaga wisi.
E, gdzie ta Polski?
Proszę na polskie.
A, ta willa tutaj?
Tak.